Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie 5% do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P90, mogliśmy dropnąć aż 500 zł z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Siemka mordy, witam was w drugim odcinku z serii do 100 tysięcy, widzowie, może teraz się uda. Jest to drugi odcinek już, słuchajcie, wczoraj wleciał jeden, dzisiaj wlatuje drugi. Wygraliśmy taką bitwę, mamy 40 tysięcy złotych i tak naprawdę do tych 100 tysięcy to nam brakuje już naprawdę malutko. Naprawdę brakuje nam malutko. Połowa, słuchajcie, jest tutaj już za nami tak naprawdę i chciałbym wlecieć, słuchajcie, teraz takie coś, 5 tych, 5 tych. No jest grubiej niż w poprzednim odcinku, bo wlatujemy aż na 10 skrzynek, widzowie, ale tutaj już jest grubo. Tu jak przegramy, to już jest naprawdę ból, bo to jest 12 tysięcy, wiem, że jestem debilem, że takie coś robię, no ale kurde, tutaj idzie wygrać takie bitwy teraz w tym momencie, widzowie, 50k. Tylko proszę, żeby mi leciały skiny, żeby mi leciały dobre skiny, no proszę, bo tutaj już naprawdę jest duże ryzyko, no albo wygram, albo przegram wszystko, no. Albo będzie 100k, albo nie będzie, no proszę, żebym to wygrał. Proszę, pierwszy skin, nie wiem, szczerze, leci dla Jada, no tych skinów nie ogarniam za bardzo. Ale lecą skiny fajne, lecą fajne skiny, tego Chada będzie trzeba dogonić jakoś. Tego Chada będzie trzeba dogonić, kurde, no i już po bitwie, no Beautiful Knife'a za 4K dropnął, no ale nie zauważyłem tego. Nam leci teraz Flip Knife za 2000, no dałoby radę go dogonić jeszcze, jakby coś jeszcze tutaj sypło dla nas fajnego, to dałoby radę go dogonić. Dałoby radę dogonić tego Jerego, tak szczerze. Kurde, tylko jakby tu nam takie właśnie skiny leciały jak teraz, to ja bym dogonił te 4K. Ja bym go dogonił. Ja bym go dogonił. Jeden szkieleton nam wleci teraz i my to mamy chyba. Proszę, daj, no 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 nie na wajkę, nie na wajkę, nie na wajkę. Jeszcze jemu też daję. Ja muszę go doganiać ciągle, ja muszę go odganiać, widzowie, no i chuj po bitwie, kurwa, bajoneta dropnął za 2,5K. No takie życie niestety, takie życie, no. No takie życie, miałem szansę, miałem duże szanse, gdyby nie ten bajonet, to bym go miał, no nie wierzę. 40 tysięcy złotych. Dobra widzowie, wkurzyłem się, robimy drugą taką samą bitwę, bo to trzeba odrobić, ale robimy coś grubszego. To jest droższa bitwa. 5.
5. Za 15 tysięcy, widzowie. Wlatujemy z grubej rury. Wlatujemy z grubej rury. Czego się nie robi dla kontentu, nie? 15 tysięcy złotych bitwa na 4 graczy. Jestem chorym debilem, kurde. Że ja to robię. Dajcie łapkę w górę za to poświęcenie, bo tutaj w tym odcinku są bitwy. Myślę, że o wartości spokojnie 300 tysięcy złotych. No tutaj już skiny jak wylecą, to wyleci kupa kasy, nie? Tutaj bayonet to już naprawdę jest drogi. Bo bayonet 6000 chyba, okej, początek jest chyba dla nas 1700 zł, okej. Pierwsza skrzynka jest dobra, tylko czy utrzymamy tutaj fajne skiny? Leci kolejny skin dla nas 1700, dobra. Dobra, oby tak dropiło, bo to są najważniejsze skrzynki teraz, kurde. Dobra, jest kolejny 1700 dla nas, kurde, z tego idzie wyciągnąć kupę kasy, nie? O, i szkieleton za 2K mu leci, ale dobra, no da się jeszcze to dogonić jakoś, da się jeszcze to odgonić, leci dla nas szkieleton, mówiłem, że da się to dogonić, to się da. I jeszcze te właśnie, te spiderki tutaj jest, oj, szkieleton dla Henry'ego. Na szczęście jakiś obdrapus, ale kurde, tutaj musi mi coś dropnąć jeszcze, nie? Ja pierdolę, Crimson Weba dropnął, a ten Bayonetta, no czemu im lecą takie skiny, no? Nie wierzę, no tak się już podjarałem, że to wygram i widzisz, na końcu Bóg losów daje im skiny, no. Okej. Okej, bayonet. Kurde, jeszcze jeden? I jeszcze jeden bayonet dla mnie? Nawajka dla mnie, no nie. No nie, no dropnął, nie. 53 tysiące wygrał. Powiem tak, widzowie, zirytowało mnie to. Ja już mi tu już nic nie zostaje niż polecieć all-in po prostu, no. No nic mi tutaj innego nie zostaje, żadne inne wyjście. Lecę all-in, 8 skrzynek i po prostu ufam Tobie, Boże, nie? Ufam Tobie, Panie Boże, i wierzę, że to nie była zła decyzja, że zaraz się odrobimy i zrobię, no, te 40 tysięcy do nas wróci po prostu, no proszę, no. Flip Knife Karambit, kurwa, jest leci talon dla niego już na start. Dlaczego mi to robisz, Panie Boże? Okej, Flip Knife kolejny, dogoniłem go trochę. Trochę go dogoniłem, ale to jest trochę. To jest trochę. To jest troszkę, to jest malutko. To już ciężko jest dogonić. Ja jeszcze Flip Knife'a dropię, okej, no nie ma jakiejś przepaści przed tym, co my dropnęliśmy, ale tutaj go dogonić, to leci nam, okej, da się to zrobić. 600 zł teraz na plus przed nim. Okej, teraz słuchajcie, jest w sumie porówno. No nie, no musi jeszcze jeden taki jakiś skinek fajny wylecieć, lepszy od niego. Bo to przegram, nie? No i chyba przegrałem.
No niestety, no niestety widzowie, było blisko, jednego skina zabrakło, ale kurwa to jest żart jakiś, żebym ja przegrał tyle bitw. Nie wiem, to jest kurwa jakiś żart, no powiem tak, no. Widzimy się w kolejnym filmie po prostu, siemano.